Także hej, cześć, siemano wam wszystkim. W dzisiejszym odcinku będziemy robili e, misję z e, napadem na bazę wojskową. Bierzemy tutaj pancerz prywat, prywatnej armii. Na początku zachęcam do zostawienia łapki w górę, suba oraz dzwonka, będzie mi bardzo miło.
So, the rumor that Fort Z has a shoot-on-sight policy is not technically true, but there is no disciplinary for shooting unarmed trespassers.
A my lecimy już zrobić pierwszą misję. Dobra. Gdzie mamy się udać? Do Merryweather.
Very loud, big American truck.
Kurde, wiecie co? Nie wiem, czy mogę tutaj rakietami od razu walić, ale...
Merryweather won't hold back if they see you. Watch your back.
Ale myślę, że mało. O kurde, ale mnie wywaliło. A, dobra. Mm. Dobra. Po główce. Nie, czekajcie. Bo przecież miałem rakiet. Dobra. Jeden nie żyje. Dobra, ten nie żyje. O, wychyl... Nie. Ratuj się. Dobra. Dobra. Dobra, weźmy sobie... Hmm. Insurgenta, myślę. Bo jest najładniejszy. A nie. A, to jest szukanie tych. Zlokalizuj pancerz. No dobra, tu mamy pusto. Tutaj. O, tutaj mamy pancerz. Dobra, bierzemy to.
Once the armor is secured, return to base.
Dobra, i teraz musimy to dostarczyć do fabryki ubrań.
Don't let any of Merryweather's people follow you.
Odzieży, ubrań. Jak kto woli. A więc dobrze, tak jak widzicie, jesteśmy już na miejscu. Możemy wjeżdżać do fabryki ubrań. I dobra. I następna misja. Cyk, cyk, cyk. Później pokażę wam w karnecie, jak to wygląda. Dobra, kolejna misja, odpalamy. E, teraz będzie sprzęt do infiltracji albo klucz narzędziowy. Weźmy sobie ten od infiltracji.
You'll need an elevator passkey. You seeing the location I sent? Military lockup should have both.
Dobra, gdzie mamy polecieć? Udaj się do magazynu wojskowego. Dobrze, tak jak widzicie, jesteśmy już na miejscu. Zbieramy klucz. Myślałem, że postać sama go zbierze. Wejdź do magazynu wojskowego. Tu od razu weźmy sobie strzelbę w rękę.
Cocksucker! Holy shit! Get back! Back! Moron! Semper Fi, motherfucker! You cock! I'm gonna kill you! Find some cover! You piece of shit!
Dobra, także bierzemy sobie pojazd i uciekamy stąd. Jeszcze włączę sobie trzecią osobę. I jedziemy stąd. Miejmy tylko nadzieję, że nie przestrzeliłem sobie opony żadnej.
I've arranged storage for the vehicle. Just get it.
Shit, yo!
Nice choice.
Dobra, także jak widzicie, jesteśmy już pod fabryką ubrań.
Raided a cartel in one of those back in the day. It's a real ride. Should get you in the mood for storming Zancudo.
I no. <clears throat> Odpalamy sobie następną misję. Tylko że do następnej misji, widzowie, to będzie mi potrzebne... Eee, czekajcie, to, to będzie mi potrzebne penthouse w kasynie. Także nie możesz rozpocząć misji z obecną... Aha. Czyli tak czy siak muszę wyjść z kasyna, wyjść. Nie, nie chcę wyjść na taras, chcę wyjść z kasyna całkowicie. Wyjdź. <clears throat>
Kidding, I totally nailed that audition.
Dobra, czyli bierzemy tak tutaj.
Well, fuck them. That network sucks.
Mhm.
You've got to book me something soon, Jonathan.
Wchodzimy. A, to do Music Locker wchodzimy, dobra. Zobaczymy, co tutaj mamy do roboty, widzowie.
Hi.
A, ma-, mamy jakiegoś typa znaleźć. Użyj zdjęcia. Gościu w czapce i, i szarej koszulce. Czy tam koszul, czy tam bluzie.
Hey.
O, łatwo.
Here you go.
Dobra.
Received word from our contact that the handover was successful. You know, I like to conduct work in the music locker. It's loud, and if I suspect the F I B has me wired, I feed them fifty-seven hours of kind of music.
If I don't get some gigs, I'll be classes at Your bleed about the movie was hilarious.
A, dostarcz klucz do fabryki odzieży. Dobra, tutaj hamujemy. Dobra. Albo wiecie co? Dobra, chuj. Zróbmy wszystko dzisiaj. <clears throat> Żeby nie zostawiać was tym
Okay, vehicle's in position. The pass and key are packed, and you got a full set of armor with your name on it.
bez odcinka dzisiaj. Takim niedokończonym odcinkiem, o to chciałem powiedzieć.
Eyes on Zancudo. This is it.
Day of. How you feeling? Functional? Good. Get the vehicle you stole and head to Zancudo.
Nie chciało mi się bliżej podjeżdżać. Udaj się do Fortu Zancudo.
Thanks.
Także jak widzicie, jesteśmy już w Forcie Zancudo. Nie wiem, ile mi to zajęło, ale miejmy tylko nadzieję, że nie więcej niż pięć minut. Zaparkuj obok hangaru.
Remember, the key is confidence. Most of the guards at Fort Z don't even know why they're there.
Wow, ale fajny strój, kurde.
Show confidence, and they'll defer to you.
All right, follow me.
Get through there, access the elevator, and head to the hangar.
This bringing back fond memories, Jody?
I broke a lieutenant's nose in that hallway one time.
What? Me too! Well, different hallway, but I also broke Lieutenant's nose. Wow, we have so much in common.
We're tapped into their surveillance. We have eyes on you, and we're looking for the scarab with the D E W too. Stay calm, don't get seen.
Ah, da, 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 da. You must be quiet, like tiny heavily armored mousemen.
Are you serious? Well, can't you just, like, prescribe something and invent that shit?
Dick! Damn it. They're trying to lock down now. Hack through any security, shoot through any resistance.
You motherfucking cock! You cocksucker! Fuck you, Betsy! You're wide open! Die! Retreat! Get to some cover! I gotta reload! Moron! Here I come! No! Behind something! You piece of shit! I'm gonna kill you! Get some! Stupid fuckhead! You piece of shit! Fall back! Semper Fi, motherfucker! Come on, bitch! Stupid fuckhead!
Ah, czekajcie, zdrowie, amunicja, amunicja. Mm. Dobra, spróbujmy. O, dzięki. O, spróbujmy tak z panem Kolosem pograć. Dobra. Dwa strzały z R P G i po nim.
There's the Scarab. The key will override it and give you full control.
Yes,
Poczekaj, aż skarab będzie.
claw your way out like Siberian tiger breaking permafrost.
The Scarab has a D E W you can use to emit a kinetic pulse. Good way to make the army keep their distance.
A już nie zdążyłem użyć impulsu. Kurde, ale piękny jest ten strój. Mi się podoba.
I cyk, mamy kolejny strój z Merryweather. Zniszcz pięć pojazdów przy, tu przy... A, czyli ani jednego zadania nie zrobiłem. Dobrze widzowie, także to był ostatni odcinek z tych e, misji. Także dziękuję wszystkim za oglądanie, stawcie łapkę w górę, suba oraz dzwonek i do następnych odcinków. Trzymajcie się ciepło, elo. Dobra widzowie, a teraz czas na karierę, także pokażę wam, co mamy zrobione. A mianowicie wytwórnia, agent coś tam, coś z sabotażem. O, zamknij pięć akt, to mam, bo nie, po kolei. Kup fabrykę ubrań, no to mamy z odzieży, to mamy zrobione. Spotkaj się z Pawłem, to mamy zrobione. Ukończ pierwsze akta. I tu dostajemy czapkę Pawła taką. Zamknij poziom drugi, zamknij pięć akt, zamknij dwa akta bez utraty życia, to mamy zrobione. Zarób dodatkowe dwadzieścia pięć tysięcy na fabryce odzieży. Mamy na razie osiem z dwudziestu pięciu. Zamknij wszystkie akta cztery, to mamy zrobione. Zamknij priorytetowe akta przez dwa tygodnie z rzędu. No, no to w następnym tygodniu będziemy mieli to wyzwanko zrobione. Zdobądź dziewięć platynowych nagród z kategorii Agent of Sabotage. Zamknij dwadzieścia pięć akt, mamy sześć z dwudziestu pięciu. Ukończ wszystkie dodatkowe wyzwania wszystkich akt. Tutaj, kurczę, jakbym zrobił to, no to bym miał już ten o, trzy na cztery. Zarób dodatkowe sto tysięcy na pracy fabryki odzieży. Mamy osiem tysięcy. I odblokowaliśmy, odblokowałem sobie też taki bardzo fajny strój. Mi się podoba. A i jeszcze taka ciekawostka. Jeśli chodzi o stroje, to tutaj macie też stroje służby porządkowe i tutaj macie nose, czyli ten strój, co można było kiedyś zdobyć glitchem, ale już nie można, dlatego Rockstar nam go dał i jest super. Ta, ta plakietka na boku jest fajna i z tyłu. Dobra.